Hejka moi drodzy, tutaj Pachi z tej strony. Przychodzę do Was z takim nietypowym materiałem, ponieważ chciałbym Wam wyjaśnić kwestię reuploadów, zajawek serii Zagrajmy i tym, dlaczego nie zrobiłem zajawek do pozostałych serii niezależnych, do materiałów dodatkowych, czy to do speciali oraz takim pytaniem, które podam Wam za chwilę. Także materiał będzie o tyle ważny i bardzo taki rozpisujący się, tak nazwę w cudzysłowiu. Ale dobra, najpierw zacznę kwestię reuploadów i zajawek. Reupload wszystkich materiałów na mega.nz w ramach archiwum PachiChannel, zwanego po angielsku PachiChannel Archives. To był pierwszy etap, jeżeli chodzi o odzyskiwanie pamięci o kanale PachiChannel. To właśnie był tym pierwszym etapem. A drugim etapem były robienie zajawek na YouTube'a. O tym wam wszystko wyjaśnię. Najpierw może przejdźmy do reuploadów. W kwietniu tego roku stworzyłem kanał PachiChannel, na którym pierwotnie miały się pojawić wszystkie materiały, jakie nagrywałem w latach 2013-2018. I tych materiałów było, że 590 dokładnie. Liczyłem te, które wyszły naprawdę tak fatalnie i przez co musiałem wcześniej robić filmy jako prywatne. W 1 maja tego roku byłem już na etapie ponad połowy zreuploadowanych wszystkich materiałów. Jednakże nie miałem w ogóle czasu, żeby reuploadowanie wznowić i postanowiłem wszystkie materiały usunąć, wszystko out. I dopiero w październiku tego roku postanowiłem, że zrobię PachiChannel Never Die, czyli PachiChannel nigdy nie umrze. I właśnie poinformowałem, że wszystkie reuploady zrobię na mega.nz, bo słyszałem, że na każde konto wydzielone zostanie 50 GB i właśnie wykorzystałem tę okazję, a tych plików było naprawdę sporo, przez co wszystkie materiały ważyły razem 178 GB.
Także co ja zrobiłem w następujący sposób. Podzieliłem wszystkie party na cztery części, żeby na każde konto wrzucać te wszystkie materiały. Tego większość materiałów to było w pierwszym parcie, czyli no, ważyło 49 GB, potem kolejny też podobna sytuacja, no trzecia część było troszeczkę mniej, a najmniej było w czwartym parcie. I właśnie na cztery konta musiałem zreuploadować wszystkie 590 materiałów. Także, jak sami pewnie widzicie, to było osiągnięcie bardzo trudne do wykonania, ale się udało summa summarum. Wszystko zajęło to 4 dni, tak jest. I właśnie dzięki uprzejmości Ernest Moja udostępnił mi internet, żebym <clears throat> zreuploadował te wszystkie materiały. To troszkę było, no były komplikacje, jeżeli chodzi o reupload tego wszystkiego, bo albo internet się zacinał, albo kolejka była taka długa, że było trochę obciążenie. Także były trochę drobne ustoje w reuploadowaniu wszystkich materiałów na mega.nz. Także jednak po tych czterech bardzo męczących dniach udało się zrealizować ten pierwszy etap tego odzyskiwania pamięci o kanale PachiChannel. Potem w listopadzie zapadła decyzja o tym, w jakiej formie mają wyglądać te zajawki, bo zapowiedziałem w trajektorii kanału PachiChannel, możecie ją obejrzeć w prawym górnym rogu ekranu, tutaj w kartach. I tutaj poinformowałem, że zajawki polegać będą na tym, że wrzucę pierwszy odcinek z danej serii, a wszystkie odcinki w playliście dostępne będą na mega.nz. Linki macie w opisie. <sighs> Także zrealizowałem właśnie ten etap właśnie w ten sposób i właśnie udało się zrealizować. Tylko zastanawia mnie pytanie, dlaczego nie zrobiłem do serii niezależnych związanych z Minecraftem, czy to z Najlepszy z Minecraft, Kwadratowy Świat Inisharu i właśnie ta jedna seria niezależna z Minecrafta z 2018 roku i innych specjali, gdzie nagrywałem Cat Mario w dużej mierze, bo właściwie to jest jeszcze trudniejszy Super Mario Brothers, tak ogółem. A to z tego względu, że nie było w ogóle sensu robić do specjali czy do serii niezależnych, tylko zrobię to w inny sposób, że wrzucę link w opisie, gdzie będziecie mogli obejrzeć te wszystkie materiały dodatkowe, specjale i inne serie niezależne, jakie nagrywałem na kanale PachiChannel. Także Jak już mówiłem, link w opisie macie do tego, gdzie możecie znaleźć te linki do tych playlist serii, które nie zostały ujęte w zajawkach. Także, moi drodzy, no wyjaśniłem w sumie to wszystko. Teraz na każdym kroku, jak robiłem te wszelkie zajawki, jeszcze robiłem zwiastun programu Recenzor, gdzie od wczoraj jest już na tym kanale. A tak w ogóle swoją drogą program Recenzor jest dostępny na Dailymotion i tam możecie obejrzeć wszystkie odcinki, jakie nagrywałem. Pamiętam w zeszłym roku taką sytuację, że 9 marca zeszłego roku, 25 minut po opublikowaniu odcinka na YouTubie, to był odcinek 38, gdzie zrecenzowałem Minecrafta, pojawiły się negatywne komentarze i hejty. Wszystko wam ująłem w oświadczeniu i Red Troy, znany teraz jako Dtrex01, pokazywał na jednym ze swoich live'ów właśnie te komentarze, co tu się odpierdzieliło pod tym recenzorem. Właśnie z nim rozmawiałem na ten temat i wyjaśniałem, o co tutaj kurde chodzi. Miałem pewne obawy co do tego, co mam zrobić. Otóż summa summarum usunąłem kanał, bo taką decyzję podjąłem, no to było bardzo okrutne. Przez to wypierdzieliłem w kosmos cały kanał, gdzie miałem 739 widzów, ponad 360 tysięcy wyświetleń i ponad, że 550 filmów wrzuconych na kanał PachiChannel. Wszystko to znikło. Wszystko. Ale niestety nie mogłem wytrzymać tego załamania. No, troszkę miałem załamkę. Nie chodzi mi tutaj o to, że miałem pod względem fizycznym i psychicznym, ale troszkę się załamałem tym faktem, dlaczego hejty się pojawiły, a to wszystko z tych tworzonych multikont. Nie wiem, jakim cudem się one pojawiły. Ktoś musiał zrobić jakiś troll, musiał zrobić te wszystkie idiotyczne multikonta, z których pisali te głupie, negatywne komentarze i były łapki w dół, choć oceny były do recenzora wyłączone, bo żeby nie było takiej samej tragedii, co na przełomie 2016 i 2017, bo kiedyś to przez to przechodziłem, oceny były wyłączone do każdego z recenzora, żeby nie było takiej dużej tragedii.
No jeszcze się czepiał ZLS, czyli Zagraj Kraperskie Losza Szyderców, co w ogóle się nie zgadzałem na to, żeby materiały pojawiały się na ich kanale. Pisałem wielokrotnie do nich, dlaczego robią plagiat moich materiałów na swój kanał. Robili analizy tych materiałów, wychwytywali błędy i zachęcali, żeby były one poprawione w przyszłych odcinkach recenzora. Nie tylko ja byłem ofiarą ZLS, ale także Retroy, Franz Gamer oraz wielu, wielu innych recenzentów, między innymi budżetówek. No, chociaż Retroy był bardzo tutaj wściekły na ZLS-a, że ciągle dawali mu atencję i przez to Retroy robił taki odpowiednik w formie SSIP, czyli szalony szyderca i <laughs> prowokator. No, przepraszam, że się trochę śmieję, nie? Ale oglądałem u niego i bardzo się on wściekł na tego ZLS-a i na Maćka i na Bartka. Tego dobrze, że przywołuję z Retroja historii. Wiele przez to przechodził, Retroy miał troszkę załamki, ale ostatecznie powiedział koniec z ZLS-em i koniec z tym i tego. Ale robił w późniejszym czasie takie pozytywne SSIP. Ale dobra. Nie będę mu przywoływać w ogóle z jego historii wspomnienia, bo to nie chodzi tutaj w tym materiale oraz sprawy związane z recenzorem itp. Ale gdzieś tak pod koniec września zapowiedziałem powrót recenzora, oczywiście w sensie w zeszłym roku, bo jeszcze przed końcem grudnia zeszłego roku zrezygnowałem z gier komputerowych. Dokończyłem czwartą serię i zrobiłem piątą w całości. Wszystkie możecie oglądać na Dailymotion, bo tam się pojawiały premierowo. Jak pewnie wiecie, chociaż o tych 12 innych odcinkach od 39 do 50 nikt właściwie z moich widzów na YouTube nie słyszał. Dlatego w zwiastunie dałem link do programu Recenzor, gdzie znajdują się te wszystkie odcinki zasadnicze, te wszystkie 50 odcinków. Było w nich także odcinki specjalne robione w formie odcinków zasadniczych, bo w odcinkach specjalnych recenzowałem nie jedną, aż więcej niż jedną grę, czyli dwie, na przykład Big Rigs i Uwolnić Zozole. To było w 29 odcinku. W 50 zrecenzowałem nawet aż 3 gry na PlayStation 3 z jeszcze wyższej półki niż dotychczas. I potem 3 dni po premierze tego Super Special 26 grudnia zeszłego roku ogłosiłem, że Kończę z programem Recenzor, bo gry komputerowe mi przestały sprawiać przyjemność i tak dalej. I choć były plany kontynuacji programu, to właściwie ten pomysł ucichł po tym oświadczeniu, <clears throat> że na Dailymotion pojawił się ostatni materiał, gdzie kończę z recenzorem i grami komputerowymi, dlatego szósta seria nie dotarła do swojej premiery. <clears throat> Także powiedziałem koniec. I teraz zostaje mi tylko pytanie, chociaż sobie zadaję wiele razy to pytanie, czy mój powrót na YouTube'a jest możliwy? Szczerze powiedziawszy, nie jestem tego pewien, czy mam wrócić, choć nie chcę w ogóle o tym myśleć. Zatem pojawiają się pewne dylematy, czy mam wracać, czy nie, bo w ostatnim czasie obejrzałem sporo materiałów, tych materiałów było 590 i bardzo wspominam takie serie jak Vlogmas, Red Minecraft, specjale, między innymi z Cat Mario. Pamiętam ten jeden z kwietnia 2017 roku, gdzie świętowałem 5 lat nagrywania let's playów na YouTubie. I właśnie z tej okazji postanowiłem po raz kolejny wziąć na ruszt Cat Mario dwójeczkę, bo Cat Mario 1 zawierał 4 levele, a dwójka aż 8. Tylko że Cat Mario dwójeczka to tak naprawdę tak samo co jedynka, tylko że została ona rozbudowana. No chociaż można powiedzieć, to wersja druga, jak szczerze mówiąc, takie version 2. I właśnie prawie, że udało się dosięgnąć tego poziomu 8, chociaż w pełnym sensie sukcesu. Ale w drugiej sekcji niestety postanowiłem powiedzieć Jameru. Jak było minus 250 i potem zrobiłem quick review niczym jak Royo kiedyś robił przy swojej serii Angry Shit Rage. I także quick review robiłem przy odcinku specjalnym z 2016 roku w programie Recenzor w odcinku 19. Jeszcze robiłem w odcinku chyba, że 29 jeszcze robiłem quick review.
Nawet chciałem zrobić w odcinku 50 taki quick review, że trzy tytuły zrecenzowane w tym super przekozackim odcinku programu Recenzor są grami pełnymi podziwu i to są pozycje obowiązkowe dla każdego szanującego się fana anime i mangi. W pełnym sensie tych popularnych serii, tak jak Toaru Kagaku no Railgun albo Majutsu no Index, czy też Sword Art Online i tak dalej. Jeszcze Durarara, bo to były właśnie serie tworzone pod banerą ASCII Media Works. To było taka submarka Kadokawy. I właśnie z ich udziałem zrobiono właśnie Tenkaichi Bunko Fighting Climax. I dobrze, że Red Toy mi zrobił taką obszerny opis, jeżeli chodzi o Initial D czy Wangan Midnight. Zrobił to bardzo przekozacko, to naprawdę jestem pełny podziwu jego doświadczenia, jeżeli chodzi o wiedzę z Initial D w dużej mierze. Także jestem z tego zadowolony z efektu końcowego mojego i Retroja, bo Retroj mi przez wiele odcinków mi pomagał w transkrypcie. Chociaż pewne miałem problemy i pełne obawy. Jeszcze dodawałem coś od siebie, edytowałem, ale postanowiłem, że przyjmę jego poprawki od 26 odcinka począwszy i wszystko się poukładało. Chociaż jeżeli chodzi o recenzora, to pamiętam, jak zapowiadałem, że będzie Crazy Frog Racer 2 w 34 odcinku, ale niestety wrzuciłem takiego króciutkiego vloga, gdzie powiedziałem, że było za dużo FPS-ów, a to z powodu bardzo wydajnego kompa, więc próbowałem naprawić tym, żeby dodać do niego V-Synca, czyli ograniczenie klatek do 60. Nie udało się po prostu i dlatego musiałem odwołać tego Crazy Frog Racer 2 i zastąpić Highway Pursuit w 34, czyli takiego darmowego freeware'a, takiego zręcznościowego, czyli zbierać jak najwięcej, jak w Hong Kong 97. No jeszcze pamiętam, jak chciałem w 40 odcinku zrecenzować Ardenes Offensive, czyli najgorszego FPS-a wszechczasów, ale niestety po intrze gra wywalała do pulpitu bez jakiegokolwiek błędu, więc musiałem wziąć Maluch Racera dwójeczkę i sequela gry stworzonej na silniku Mateusza Ryczki.
Chociaż gry online piszą, że gra niby została wydana 18 kwietnia 2004 roku, ale widząc po plikach gry została wydana dopiero w 2005 roku, bo Retro zna się na grach firmy K-Tech, czyli spółki zależnej od Play Publishing, gdzie programistami byli studenci z Warszawy, bo wspominałem w recenzji Maluch Racera dwójeczki oraz czeskiego rajdu z odcinka 47 i to studenci ci byli wspominani właśnie w tych odcinkach. Także pamiętam program Recenzor, pamiętam Vlogmasy, bo ten pierwszy Vlogmas z 2016 roku był bardzo przekozacki. No, można powiedzieć przekozacki, tak w drobnym stopniu ujmując. W trzecim odcinku zrobiłem tego motocyklisty z Excite Bike. Taki był tytuł na NES-a, czyli na NES-a. I było takie echo zrobiłem. Moim głosem jeszcze zmodulowałem, dodałem jeszcze echo, żeby odróżnić głosy mojego prawdziwego od innego. I pamiętam takie coś, jak mnie uderzył właśnie w policzek i przez to padłem na deski tego i po 5 takich sekundach się odrodziłem, wstałem i dalej robiłem vlogmasa, ale to była końcówka już tego vlogmasa. Ach, moi drodzy, co za historia się tworzyła. Gdybym wrócił na YouTube'a, to bym robił w dużej mierze vlogi o Japonii, między innymi z popkulturą Japonii oraz innymi materiałami i tak dalej. Chociaż miałem w 2018 roku plany zrobienia drugiej edycji plebiscytu PachiChannel Awards, czyli nagrody PachiChannel. W 2017 roku wyszło to tak pięknie, że wielu z Was wzięło udział w głosowaniu, bo zrobiłem właśnie film niepubliczny, gdzie można było zagłosować. I potem 17 grudnia głosowanie zostało zakończone. O tym wspominałem w jednym z odcinków Vlogmasa 2017, że głosowanie zostało zakończone i głosy podliczone i film niepubliczny został usunięty. Także nie było już możliwości głosowania, a wyniki były znane w ostatnim odcinku, gdzie wrzuciłem właśnie tego 24 grudnia, czyli Wigilia Bożego Narodzenia.
No także wiecie, moi drodzy, co za historia, jak już wcześniej wspominałem, pamiętam Let's Play z Destruction Madness, bardzo tego czekał Dawid 160.pl, to jest jedna z jego ulubionych serii Let's Play, jaki nagrywałem na swoim kanale. Przez te spektakularne takie teksty, gdzie się załamałem, jak ten głupi Mercedes niszczył moje auto, moje krepiaste auto, to chyba dwa razy się wkurzyłem, musiałem powtarzać to wyzwanie. No i jeszcze, no troszkę byłem zaskoczony tym, że zostałem wyeliminowany w samej końcówce jednego ze survivali. Zostałem zlikwidowany przez Subaru te kombi. I przez to te dwa wyzwania musiałem robić za drugim razem, że to wszystko udało. Chociaż pamiętam ten moment, gdzie <laughs> tym Lamborghini, tym fioletowym, było 7 do 7, bo robiłem w łeb w łeb z tym Mercedesem i właśnie jedno auto pozwoliło mi wygrać i tak oto sposobem odblokowałem Dodge'a Vipera i samochód Hugo, <laughs> bo przeciwnicy byli nazywani niemieckimi imionami, no, także podpadały także pod amerykańskie, brytyjskie imiona. Także pamiętam to Destruction Madness, pamiętam Colina McRae 2005, które stało się najdłuższym let's playem, bo zrobiłem przez 24,5 godziny. Tyle mniej więcej trwała seria. 57 odcinków. Robiłem przez ponad pół roku, czyli od lipca 2015 do stycznia 2016. Jeszcze po drodze było parę serii, czyli Kajko Kogoś Dwa Cudowny Lek i Świat Kangur Kakao. I właśnie przed zakończeniem samego Colina zrobiłem te dwie let's playe. Dokończyłem Colina i dalej robiłem te inne serie, takie jak Strzel sobie 2 One Shot. Bardziej rozbudowany był w przeciwieństwie do poprzedniej wersji z 2014 roku. I jeszcze rozbudowałem ten let's play o minigierki, czyli kryjówka, wężowe kule, wyścig z amunicją, wyścig z czasem, pamiętam. No, chciałem zrobić to wyzwanie jeszcze w ramach odcinka bonusowego, to wyścig z amunicją i wyścig z czasem, bo opierały się na takiej samej fabule co w wersji standard, czyli tam w wątku fabularnym. Chociaż chciałem zrobić z nimi odcinki specjalne, gdzie właśnie miesza się z tą próbą.
Chociaż gdybym wrócił do gier komputerowych, to na pewno bym zrobił takie suplement do odświeżonego Zagrajmy w Strzel sobie 2. Nadal mam detencję do powrotu na YouTube. Na razie nie chcę o tym myśleć, choć pojawiają się takie przesłanki do tego, dla których chciałbym chętnie do YouTube'a powrócić, do nagrywania. Ale problem jest taki, że nadal mnie ciągnie, żebym tego nie robił. Czasem są takie tendencje, żebym to robił, żebym wrócił do takich dawnych czasów tego mojej działalności na YouTubie. Chociaż nie myślę o moim powrocie, ale naprawdę chętnie bym wrócił, ale na razie nie za bardzo nie chcę o tym myśleć, choć mnie to oczywiście tutaj ściga z chęciami. I fajnie byłoby, gdybym wrócił na YouTube, ale na razie, jak już mówiłem wiele razy, że nie chcę do tego powracać, bo bez sensu. Chociaż ja jestem w klasie maturalnej i wiele tutaj spraw jeszcze nabrało siły. Jeszcze egzamin zawodowy w przyszłym miesiącu, no można powiedzieć, za prawie miesiąc mam ostatnie egzaminy zawodowe, jeszcze mają matury. I nie wiem, jak to mam zrobić. Jeszcze dam wam znać, czy mam wracać, czy nie. A jeżeli tak, to vlogi związane głównie z Japonią. A jeżeli do gier komputerowych wracam, to możliwe, że będzie program Recenzor i kolejne serie Let's Play. Do tej pory zrobiłem tych serii aż 37. Następna byłaby w numeracji 38. Jeżeli wrócę, to dam jeszcze znać. Jeżeli nie, trudno. No i w sumie to by było na tyle w sumie. A jako że święta Bożego Narodzenia zbliżają się nieubłagalnie, bo jutro już Wigilia, to z mojego serca chciałbym wam życzyć wam radosnych i szczęśliwych świąt, żebyście dostali wymarzone prezenty pod choinką. Bardzo miłej, świątecznej i rodzinnej atmosfery, nie tylko przy stole wigilijnym, ale także w same święta. Wypoczywajcie przede wszystkim, bo mam wolne nawet do 6 stycznia, więc mogę zrobić wiele rzeczy i tak dalej. No i także chciałbym wam życzyć wam wystrzałowego i szczęśliwego nowego roku 2020. Rok 2019 to jest właśnie ostatni rok bieżącego dziesięciolecia, czyli lata 2010 i 2019, a jak powitamy nowy 2020 rok, to rozpoczniemy nowe dziesięciolecie 2020 i 2029.
Nie wiem, jakie będzie dziesięciolecie to najbliższe, ale zobaczymy. Ale w każdym razie dziękuję, że poświęciliście trochę uwagi podczas oglądania tego materiału. No i do zobaczenia może kiedyś. Sayonara!